Witam wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii nagrań Na rympał. O co chodzi w tej serii? Otóż wybieramy lokację w grze 7 Days to Die i próbujemy znaleźć najkrótszą drogę do głównego łupu. Dlaczego tak robimy? Otóż nie zawsze mamy czas przejść lokację tak, jak chcieliby twórcy gry. Czasami potrzebujemy surowców, zapasów, dość często w pierwszych dniach gry jedzenia. Więc co zrobić? Możemy po prostu rozejrzeć się wokół siebie i spróbować znaleźć jedną z tych lokacji, w której można stosunkowo łatwo znaleźć pożywienie, surowce, amunicję. Jedną z takich lokacji jest Nick's Hotel. W plikach gry oznaczony jako motel, podkreślenie 01. Jak to wygląda? Otóż bardzo prosto. Bierzemy podstawowe narzędzia, które wyprodukowaliśmy na początku przygody, tuż właściwie w wyniku pierwszych misji, i próbujemy za ich pomocą się dostać, oczyścić pomieszczenie z łupem i splądrować go, zachowując jak największą dyskrecję. Zaczynamy? Zaczynamy. W przypadku motelu kolegi Nika mamy najczęściej do zabicia 3 zombiaki. Na tym poziomie trudności jeden strzał w głowę powinien zombiaka zabić. Potem, gdyby się przypadkowo te zombiaki się obudziły, mamy bardzo fajne miejsce do walki z nimi. Na razie żaden się nie obudził. Podejrzewam, że wszystkie, które były tam w środku, zostały już zamordowane. I przebijamy się dalej do łupów. Zniszczyliśmy jeden blok, żeby oddać strzały. W tej chwili psujemy, rozbijamy drugi blok.
A tu jeszcze musimy rozbić framugę, ramę okna. Ok. Rozglądamy się, czy nikt nas nie nakrył na naszym niecnym procederze. Lokacja pusta. I zaczynamy plądrować. 9 mm. Zasoby lecznicze. Co jest w skórzanym kufrze? Pałka rurowa, żelazny bełt, puszka mięsa, czok strzelby i kolejny podręcznik. Teraz rozbijemy skrzynie transportowe. Tu najprawdopodobniej otrzymamy jakieś produkty lecznicze, może bandaże. Tak, bandaż pierwszej pomocy i podstawowy bandaż, papier oczywiście nie jest zbytnio interesujący. Zobaczmy, co w skrzyni Savage Country można znaleźć. No, szmatka i instrukcja, jak posługiwać się zaostrzonym kijem. Zobaczmy, co jeszcze jest w tej naszej lokacji. Nie będą takie wybitne, wybitne fanty, ale lepsze to niż nic. I zobaczmy, co w kuchence dostaniemy. Coś do picia? Kawa? Nie, tylko ziarna kawy. Tutaj już wszystkie skrzynki, wszystkie szafki przeszukane. Jeszcze tu jedna. I zobaczmy, co w kibelku. Trochę drewna. A? Czy jakaś apteczka? Nie. Dobra. Nie wybijając się zbyt daleko poza ten pierwszy pokój, możemy sobie dyskretnie zajrzeć tutaj, poszperać troszkę w śmieciach. Wszystkie przydatne rzeczy. Dobra. I to wszystko w tym pomieszczeniu. Dodatkowym atutem tej lokacji jest, jak widzicie, ta dziura na dachu. Jeśli na przykład trafimy na motelnika pod koniec dnia przygód i chcemy gdzieś się schować, aby było bezpiecznie, aby bezpiecznie spędzić noc, możemy zbudować dwa szczeble drabiny I gotowe. Tu, w tym miejscu możemy sobie rozłożyć śpiwór i spokojnie i bezpiecznie przetrwać noc. Zombiaki, jeśli chcemy być dla pewności, zabieramy drabinę i mamy ukończoną naszą pierwszą misję na rympał z małym bonusem, szybki dostęp na dach, żeby móc spędzić bezpiecznie noc z daleka od biegających zombie. Mam nadzieję, że ta krótka lekcja, krótki tutorial z serii Na rympał Wam się przyda w Waszych przygodach w Navezgane, w grze 7 Days to Die. Do usłyszenia, do zobaczenia.